Teraz muszę pomyśleć. Bo jak mam dwa, to zwalę tu jeden. Zobaczymy. Ty no wybuchniesz w końcu, czy nie? Zbugowało się. Ja pierniczę.
Komandor nie załamał się.
O Boże.
Postanowił spróbować jeszcze raz.
Czy ktoś pamięta może, ile ja tam tych kamyczków z góry zrzuciłam?
Spróbuję jeszcze raz.
Czy nikt nie pamięta? Bo miło by było, jakby ktoś jednak pamiętał. Dobra nasza. Dobrze jest. Tylko wybuchnij. No. To jest gicik. Jestem cudowna. Nie było tak źle nawet tutaj, a myślałam, że będzie gorzej, szczerze wam powiem.
Kretes dotarł do celu. Za chwilę miał poznać legendarnych członków kretońskiego ruchu oporu. Był bardzo podekscytowany.
No dobra. To jesteśmy.
No nie wierzę, udało mi się.
No nie wierzę, Molly przysłała kogoś z odsieczą.
No nie wierzę, znowu mi się nie udało.
Jestem komandor Kretes. Niezmiernie mi miło was ratować.
Chrétien, Jean-Paul Chrétien, do usług.
Kapitan Malnur von Kretow. Cała przyjemność po mojej stronie.
Ten trzeci to nasz niezastąpiony druh, Kreti Kretonen.
Molly mówiła, że na pewno dzielnie stawiacie tu opór.
To prawda, zwróć uwagę, że Kreti opiera się o ścianę.
Cały, cały Kreti nigdy się nie poddaje, nigdy.
<laughs>
O, a teraz prowadzi działalność wywrotową.
Nie traćmy czasu. Ruszajcie przodem. Ja będę ubezpieczał tyły.
Krety ruszyły w drogę powrotną.
Nie każcie mi tego przechodzić jeszcze raz. O!
O, Kretesie!
Hurra!
Tak się bałam o ciebie, byłeś bardzo, bardzo dzielny.
To wszystko dla ciebie.
Ja się cieszę.
Jean-Paul i Kreti zajęli się już waszym pojazdem. Powiedzą wam też o następnym zadaniu. Możecie też zejść do piwnicy. Kapitan von Kretow chce wam coś pokazać. Muszę dopracować szczegóły naszych planów. Kretesie, pomożesz mi w tym? Mam nadzieję.
Lecimy w dół najpierw. Niech ja skonam właśnie.
Chcę ci coś pokazać, Reksiu. Pracujemy nad tym od dawna. Widziałeś kury wysiadujące wielkie jajo u kuratora, prawda? Oto przedstawiam ci odkurzacz. Przy pomocy tego urządzenia odkurzymy jajo z kur, będzie ono odkurzone. Ale najpierw trzeba wyłączyć generator pola siłowego na Indorze.
Nie wiem. <clears throat> Wiem, że on...
Jak zamierzamy wylecieć z tym na zewnątrz? O tym nie pomyślałem.
Dobra. <clears throat> Nie wiem, czy było słychać. W każdym bądź razie oni rozmawiali o tym, że jajo kuratora wysiadują kury i że przy pomocy tego odkurzacza oczyścimy jajo z kur i będzie odkurzone jajo. W sensie. A potem Reksio zapytał, jak wyniosą go na zewnątrz. No, zobaczycie w trakcie.
A potem oni polecą tu, a my tu.
Bynajmniej.
Bynajmniej.
Naprawimy statek, ale musisz zdobyć pilnik.
Pilnik. Dobra.
A potem oni polecą tu, a my tu.
Boli, nie powtarzaj się.
Bynajmniej.
Pilnik? Pamiętam, że kiedyś wypiekaliśmy chlebki z ukrytymi pilnikami i dostarczaliśmy je naszym więzionym towarzyszom.
No, mamy pilnik. Wow.
No nie wierzę, znalazłeś pilnik. No, Kreti, do roboty.
Kreti.
Proszę, gotowe.
Dobra.
Polecicie na księżyc Indor. Waszym zadaniem będzie zniszczyć generator pola siłowego, które chroni jajo. Kreti poleci z wami. Przyda się, żeby w razie czego stawić opór wrogom. Może też popilnować statku.
Jak pytkę z Bysia kocham. Nie cierpię Indora. Tam jest takie jedno beznadziejne zadanie. Dobra. Chyba musimy iść po Kretesa z powrotem.
A potem oni polecą tu, a my tu.
Bynajmniej. Jestem Kret Kretes. Komandor. W stanie spoczynku. Do niedawna.
Miło mi cię poznać, komandorze.
Dobra, no lecimy, nie ma co się opierniczać, tak? Ja chcę wsiąść tu w ogóle, ej.
To już? Idę, idę.
A.
Do zobaczenia, ukochana.
No, trzymanko.
Reksio, komandor i Kreti Kretonen wystartowali wprost ze składu ruchu oporu i skierowali statek w stronę księżyca Indor.
I zapitalamy na Indora. To to niebieskie tu, o tu. Pokazałam wam palcem, ale zapomniałam, że tego nie widzicie. Zostawmy bez komentarza.
Ach, znowu w kosmosie. Kreci, lubisz latać w kosmos? No właśnie, może jest chory. Reksiu, co my właściwie mamy robić na tym Indorze? Zniszczyć generator pola siłowego. Psie, co to jest w porównaniu do uwolnienia kretów z więzienia? <laughs> Prawda, Kreti? Kreti?
<laughs>
Lądowanie na Indorze przebiegło dla odmiany spokojnie i bez większych problemów.
To my idziemy. Kreti, popilnujesz wajchadłowiec? Jakby co, stawiaj opór.
Kreti jest mistrzem w stawianiu oporu. Indor. Może trochę wam powiem, o ile się nie zatnę zaraz. Muzyka jest chyba jedną z moich ulubionych tutaj. Natomiast samego zadania, jakie tutaj musimy wykonać, no nie za bardzo lubię, <clears throat> bo jest dość upierdliwe. Ja mam słabą pamięć. To źle wróży dla tego zadania, ale to zaraz zobaczycie.
Reksio i komandor Kretes skierowali się ścieżką w kierunku pobliskiej wioski. Kreti Kretonen pozostał, aby przypilnować wajchadłowiec.
Witamy, witamy we wiosce Ciapciu Lepcich. To najwspanialsza wioska na całym Indorze. Dużo lepsza od tej potwornej wioski Motykiuszów.
Ach, ta waśń rodowa, ten mur, który nas rozdziela. I jak tu kogoś kochać w takich warunkach?
To nasza połowa totemu. Oczywiście ta lepsza połowa.
A co się stało?
Jestem Julita, Julita z Ciepciu Lepcich. Nieszczęśliwie zakochana w Romanie Motykiuszu. Musisz tak paplać. Ach, ta waśń rodowa, ten mur, który nas rozdziela. I jak tu kogoś kochać w takich warunkach? Możemy sobie tylko czasem pogulgotać przez szczeliny między kamieniami w murze.
Może zdołamy jakoś pomóc?
Może mogą. Zanieś ten list Romanowi, proszę. Niestety przez ten mur trzeba nadłożyć sporo drogi, aby dotrzeć do sąsiedniej wioski.
Dobra, mamy list.
Reksio wyruszył na niebezpieczną wyprawę.
No i lecimy, nie?
Zostanę tu i będę pocieszał biedną Julitę.
No, Julita, moja mama ma tak na imię, nie? <laughs> Dobra, tu znowu strzałkami. Mówiłam, że strzałki to są po prostu konieczne, nie? Są jakieś pająki w ogóle, weźcie, przestańcie, nic. Nic mi nie mówcie w ogóle nawet. Tu dobrym pomysłem jest zwalenie tych wszystkich, no, jak to nazwać w ogóle? Tak, tu powinna być niedługo jakaś nazwa. Właśnie. Bum, co? Bum.
Dobra. Poczekacie chwilę. Muszę ogarnąć jakąś kartkę papieru i to spisać. Zobaczycie potem dlaczego. Muszę narysować i ogarnąć w ogóle. Jakieś takie... To jest takie jakieś okrągłe, tu ma w środku ten dziurkę, potem ma tu takie jakieś dziwne, to takie jakieś przyrośnięta ośmiornica trochę, albo co tam. To jest bumbleda, coś tam. Da. Chyba nie, tam jest na końcu, ale nie wiem, nie będę pisała. To mi wystarczy, co mam. No. Chwyciłam nieopatrznie. Ach, nie! Ty muszu, ty geniuszu. Dobra. Tak mi pięknie szło. No. Ja się nie zgadzam w ogóle. Ach! Będę to przechodziła chyba ruski rok. Ale co tam? No, skoczyłam przecież. No już byłam na górze prawie, no. Musiałam wleźć w pająka. Jak to ja, no nie byłabym sobą po prostu. Dlaczego on nie złapał tej liny? Ech, ludzie. Człowiekowi coś lepiej pójdzie. Och, mogłam zebrać to. Dobra, potem będę zbierać. Trudno. Ach. Ale nie podoba mi się to są te.
Pszczółka mnie udziabiła. Rambedal, coś tam. I wszystko jasne, nie? Ale ja tam nie chciałam iść. Dobra, Rambedal. No takie okrągłe z takimi tymi. Dobra, ogarnę może.
Julitko moja Julitko, dłużej żyć bez ciebie nie mogę.
To jest Roman.
Niechże skończy się małdręka od Julitty mojej, jakże mam ci dziękować. I otóż kocha, powiedz Julicie, że ja też. Pisklęciem byłem, kiedy ojciec wyruszył, aby oddać im ten bardzo ważny przedmiot. A skoro ojciec powiedział, że idzie oddać, to go na pewno oddał.
Dobra. Chodzi o to coś takiego, że
Zaczynam myśleć o niedzieli i jednocześnie o święcie dziękczynienia.
ktoś z tamtych drugich czerwonych <clears throat>
Niech się dzieje, co dziać się ma.
coś komuś pożyczył od tych zielonych, ten zielony poszedł oddać, ale się po drodze zgubił i nie oddał.
Niechże skończy się małdręka.
<coughs> Przepraszam. Jak się pewnie domyślacie. My musimy iść.